Witam serdecznie dzisiaj o poranku. Dzisiaj będziemy sobie mówić o tym, co się może wydarzyć podczas ostatniego dnia w tym tygodniu i o wielkim zagrożeniu, jakim są dla jednej części rynkowego boju ostatnie wydarzenia, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja mówię trochę od siebie, później jest sesja Q and A, w tle jest ankieta dotycząca indeksu stan WIG dwadzieścia. Czego się dzisiaj spodziewacie? Wzrostów, spadków czy sesji bez zmian? Zachęcam do wszelkiej aktywności na kanale i przypominam także, że na, Ma-, na Mazowszu mamy teraz ferie zimowe, więc jeszcze przez tydzień materiały mogą się ukazywać bardzo nieregularnie, co już zauważyliście. Bardzo proszę o wyrozumiałość. Prawdopodobnie dzisiaj popołudniowego spotkania także nie będzie, ale zobaczymy, jak będzie. Wszystko to jest uzależnione przede wszystkim od siły internetu, więc za każde niedogo-, niedogodności bardzo przepraszam. No i jeszcze Was chciałem dzisiaj zaprosić o godzinie dwunastej będę miał przyjemność porozmawiać na antenie telewizji Biznes dwadzieścia cztery o sytuacji rynkowej, więc jeżeli ktoś chce, to serdecznie gorąco zapraszam. No i czas, czas teraz już przejść do najważniejszych materiałów, do tego, co widzimy na wykresach, co się dzieje i w którą stronę podąża, a, podąża rynek. Moim zdaniem najistotniejsze wydarzenia oczywiście, na które warto zwracać uwagę, mają miejsce na euro-dolarze. I euro-dolar, budzimy się, a jest bardzo wyraźnie blisko maksimów tego tygodniowych, a cała świec-, świeca w ujęciu tygodniowym nie ma na razie większego górnego cienia, co oznacza, że mamy odbicie od średniej dwustusesyjnej na daily. I jeżeli tak zakończą się dzisiaj notowania na euro-dolarze, to chyba nikt nie będzie miał wątpliwości, że rzeczywiście idziemy na kierunku jeden dziewiętnaście, jeden dwadzieścia, co powinno skutkować kolejnymi falami osłabienia amerykańskiego dolara i oczywiście skutkować także przeniesieniem się i konsekwencjami takiego zjawiska na bardzo wiele innych aktywów na świecie, o czym będzie za chwilę mowa. No i przypominam, mo-, tytuł naszego spotkania to jest Wielkie Zagrożenie i to wielkie zagrożenie między innymi dla części rynku wiąże się z tym, co się teraz dzieje na głównej parze świata. Tendencja wzrostowa i przejście poziomu jeden siedemnaście to naprawdę jest wielkie zagrożenie dla tych wszystkich, którzy liczą przede wszystkim na dobre zachowanie amerykańskich aktywów względem całego świata. O tym chciałbym Wam też między innymi dzisiaj mówić. No i oczywiście wszystkie informacje geopolityczne, wszystkie informacje, które się w ostatnim czasie pojawiają, sprzyjają temu, żeby spadki rentowności amerykańskich obligacji miały miejsce, czyli żebyśmy obserwowali wzrosty cen. I dzisiaj o poranku jesteśmy dokładnie na ważnym wsparciu cztery dwadzieścia trzy. Złamanie tego poziomu moim zdaniem będzie jednoznacznym sygnałem, że rynek wraca, wraca do pozytywnych tendencji na amerykańskie obligacji.
Zwiększa się prawdopodobieństwo dalszych obniżek stóp procentowych. Zobaczymy, gdzie nas to wszystko zaprowadzi, gdzie będziemy już za niedługo. Także na rynkach finansowych, na rynkach surowcowych, na, a, a, na aktywach, które bardzo lubią i wyceniają prawdopodobieństwa ruchów, tendencje wzrostowe pięknie trwają. Złoto, srebro to są miejsca, gdzie mamy silne, dynamiczne tendencje i aż te trendy zapierają dech w piersiach. Warto o tym pamiętać, że to też jest wielkie zagrożenie dla niedźwiedzi, dla tych wszystkich, którzy liczą na kontynuację tendencji spadkowych, na ruch na tendencjach spadkowych. Po prostu tego nie widać, no ale zobaczymy. Zobaczymy, trzymamy generalnie rękę na pulsie i w tym temacie, natomiast widać bardzo, bardzo wyraźnie, że kapitały na początku nowego roku uwielbiają surowce cały czas i a, tendencja wzrostowa trwa. I przypominam, zasada spekulacji w takiej hossie jak teraz jest taka, żeby patrzeć, czy pękają wsparcia, nie czy pękają opory, więc skoro jesteśmy teraz na a, bardzo blisko poziomu pięć tysięcy dolarów na złocie, sto dolarów na srebrze, no i myślę, że jest w zasięgu ręki nawet podczas dzisiejszej sesji, żeby ten poziom przetestować. No ale oczywiście zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Czyli podsumowując na, na chwilę obecną, co jest moim zdaniem bardzo istotne, na eurodolarze piękne wzrosty to jest zagrożenie dla scenariuszy pesymistycznych, jest to wielka szansa dla rynków wschodzących. Na amerykańskich obligacjach spadki rentowności, bardzo dobra wiadomość dla popytu na ryzyko i wielkie zagrożenie dla niedźwiedzi. Na ropie naftowej poniżej pięćdziesięciu, sześćdziesięciu dolarów to jest bardzo dobra wiadomość dla popytu na ryzyko, wielkie zagrożenie dla scenariuszy pesymistycznych. Na surowcach dalsze wzrosty, wszystko to dyskontuje pozytywne tendencje w najbliższym czasie. No i cieszmy się z tego, ponieważ klimat inwestycyjny mocno sprzyja apetytowi na ryzyko. Kolejny rynek, na który warto patrzeć, na który warto zerkać, to jest rynek miedzi. Tutaj na razie delikatna korekta, bez większego znaczenia. Moim zdaniem teraz każdy powrót na trzynaście tysięcy dolarów będzie jednoznacznym sygnałem nawrotu optymizmu, jeszcze większego optymizmu na giełdach papierów wartościowych. Natomiast najsłabiej jest cały czas na Bitcoinie. Warto o tym pamiętać, że Bitcoin ma problemy, wielkie problemy z poziomem dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, ale tak naprawdę ze średnią pięćdziesiątką na daily to są okolice teraz pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset dolarów, więc utrzymywanie się poniżej sprzyja tendencji spadkowej. Nawrót nad ten poziom będzie sygnałem nawrotu optymistów i optymistycznego rozwoju wypadków. Prawdopodobieństwo w takiej sytuacji silnie wzrośnie. Przypominam, że na tygodniówce broni się średnia stutygodniowa, czyli taka średnia mniej więcej dwuletnia. Tutaj Występują gigantyczne zakupy wielorybów i rekinów bitcoinowych, czyli tych, którzy kupują sto albo tysiąc bitcoina, bitcoinów, więc tutaj akumulacja trwa w tym tygodniu, potwierdzenie poziomu osiemdziesiąt siedem tysięcy dolarów jako ważnego wsparcia. No i czekamy cierpliwie, albo wsparcie zostanie złamane, albo opór dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset, z czego jak wiecie, pomimo wielkiej relatywnej słabości na Bitcoinie, jestem jednak zwolennikiem na scenariusza optymistycznego ruchu wzrostowego, a nie pesymistycznego, ale żeby tak się stało, trzeba w pierwszej kolejności przebić się przez dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset dolarów. Czy rynek jest do tego zdolny? Jest, ale no potrzeba po prostu dzisiaj jakiegoś silniejszego, mocniejszego e, impulsu. Szybki przegląd tego, co się dzieje, e, tego, co się dzieje w, e, w, na indeksach giełdowych w Azji. No i tak, w pierwszej kolejności oczywiście Hang Seng. Na Hang Sengu, jak widzimy, tendencja wzrostowa cały czas trwa. Tendencja wzrostowa sprzyja apetytowi na ryzyko, piękne zachowanie i kształt świecy tygodniowej. Dzisiaj ewidentnie klimat inwestycyjny temu sprzyja. Tendencja wzrostowa na giełdzie w Chinach także ma miejsce. Świeca tygodniowa sprzyja optymizmowi, pomimo dziennych świec, które mają czarne korpusy w ostatnim czasie. No i przechodzimy oczywiście do, do indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych. Wczoraj kontynuacja odbicia, klimat inwestycyjny się ewidentnie poprawia, natomiast trzeba zamknąć tę lukę spadkową, która się pojawiła w tym tygodniu. Jeżeli ona zostanie zamknięta podczas dzisiejszego dnia, myślę, że też i indeksy giełdowe w U S A wrócą do tendencji wzrostowych, no ale oczywiście zobaczymy, zobaczymy jak będzie. No i tutaj rzut oka jeszcze na ciekawe, kilka ciekawych statystyk odnośnie indeksów giełdowych w Stanach Zjednoczonych. W pierwszej kolejności chciałbym Wam pokazać, co się dzieje na statystyce, kiedy mamy taką sytuację jak teraz. Gdy mamy silne spadki o ponad dwa procent, a później mamy wzrost następnego dnia o ponad jeden procent i wszystko to ma miejsce w odległości około pięć procent od maksimum wszechczasów. I tutaj widzimy, że statystyka jest nieubłagana i bardzo, bardzo mocno, i bardzo mocno wspiera scenariusze optymistyczne, pozytywne praktycznie w każdym interwale czasowym, a perspektywa rok do przodu daje znowu siedemdziesiąt sześć procent prawdopodobieństwa, że będziemy świadkami dwucyfrowej dodatniej stopy zwrotu, więc generalnie takie zachowania sprzyjają optymizmowi i klimatowi inwestycyjnemu, który sprzyja popytowi na ryzyko. Z analizy międzyrynkowej na Bitcoinie, wracając do tego rynku, przypominam, mamy teraz ekstremalny strach, co jest bardzo interesujące. No i też znalazłem ciekawy wykres, który pokazuje powiązanie między Bitcoinem a złotem.
I za każdym razem, kiedy kończy się w ostatnich, w ostatnich latach, kiedy kończyła się fala wzrostowa, taka dynamiczna fala wzrostowa na złocie, pojawiła się dynamiczna fala wzrostowa na Bitcoinie. No i zobaczymy, czy ten scenariusz też będzie realizowany w najbliższym czasie na tej najbardziej popularnej kryptowalucie, jeżeli złoto zacznie się korygować. No i oczywiście na koniec, na koniec europejskie aktywa, czyli DAX. Na DAXie, na co warto zwrócić uwagę, to jest to, czy dzisiaj dojdzie do zamknięcia dnia tygodnia powyżej tego poziomu dwadzieścia cztery tysiące siedemset, dwadzieścia cztery tysiące osiemset dolarów. Każde zamknięcie tygodnia powyżej tego poziomu myślę, że będzie jednoznacznie faworyzować, że kształt świecy w ujęciu tygodniowym po pierwsze sygnalizuje, że ostatnio wystąpiła tylko i wyłącznie korekta, a scenariusze prowzrostowe będą ekstremalnie faworyzowane i moim zdaniem jesteśmy na bardzo dobrej drodze, żeby właśnie tak się stało. No i na co teraz jeszcze warto zwrócić uwagę, to oczywiście zachowanie polskich aktywów. Jako że rozpoczęliśmy od euro-dolara, to też euro, euro-dolarem warto, warto kontynuować euro-dolara i w tym wypadku, gdy mamy tendencję wzrostową na euro-dolarze, od razu widać silne umocnienie polskiego złotego. Zwróćcie uwagę, jaka jest dynamika w ostatnich dniach na euro złotym. cztery dwadzieścia jest już testowana, a nawet wczoraj byliśmy poniżej poziomu cztery dwadzieścia na dolar złotym. Tendencja jest też bardzo dobrze widoczna. Spadek poniżej trzy sześćdziesiąt, kształt świecy tygodniowej i na euro, jak i na dolar złotym mocno faworyzują scenariusz optymistyczny, pozytywny, czyli spadek, spadek w okolice trzy pięćdziesiąt, a nawet jeszcze niżej poziomów terenów położonych, a to wszystko sprawia, że to jest wielkie zagrożenie dla niedźwiedzi, dla tych wszystkich, którzy liczą na spadki, dla tych wszystkich, którzy liczą na negatywne scenariusze na a, polskich aktywach. I jeszcze raz przypominam główną zasadę, e, która mówi nam, czy, czego możemy się spodziewać na polskich aktywach. Kiedy mamy tendencję wzrostową na eurodolarze, to jest to wyśmienita sytuacja, ponieważ sygnalizuje przepływ kapitałów do Europy, a w Europie w szczególności do rynków wschodzących, czyli w Europie w szczególności na polską giełdę. Dlatego też nie dziwcie się, że mieliśmy takie fantastyczne wczoraj wzrosty indeksów giełdowych W I G, W I G dwadzieścia, indeksy, subindeksy M W I G, S W I G, to wszystko wczoraj pięknie wzrosło, nowe maksima wszechczasów na luce wzrostowym na, na W I G-u, przebicie przez trzy tysiące trzysta na indeksie W I G dwadzieścia. I jeszcze, co moim zdaniem jest kluczem do zrozumienia sytuacji, kto jest fundamentalnym napędem tendencji wzrostowych na, na, na polskich aktywach, to dane makroekonomiczne. Wczoraj Was uczulałem żeby patrzeć, co się wydarzy na danych twardych danych o produkcji przemysłowej. Okazało się, że generalny wskaźnik koniunktury biznesowej jest na poziomach najwyższych od pięciu lat. Naprawdę rewelacyjne wyniki, silne wzrosty, optymizm się pojawił, ale przede wszystkim nas interesowała produkcja przemysłowa w Polsce, która niezwykle optymistycznie nas zaskoczyła. Trend wzrostowy, który pojawił się pod koniec lata w poprzednim roku na produkcji przemysłowej ma miejsce, produkcja budowlano-montażowa też rośnie, więc to jest fundamentalne uzasadnienie tendencji wzrostowej, więc jeżeli euro-dolar pójdzie na kierunek jeden dziewiętnaście, jeden dwadzieścia, jeżeli polski złoty będzie się umacniać, a to jest dla mnie scenariusz bazowy, spodziewam się także kolejnej silnej fali wzrostowej na polskich aktywach i poziomów wprost abstrakcyjnych na chwilę obecną, czyli zbliżania się do maksimów wszechczasów na indeksie WIG dwadzieścia, no i super pozytywnych reakcji szerokiego rynku, w szczególności napędzanego małymi i średnimi spółkami, które od kilku miesięcy były w korektach, a teraz wybicie jest potwierdzone, potwierdzone wynikami, więc tylko się cieszyć i naprawdę jest to wielkie, wielkie zagrożenie. Te dane makroekonomiczne to jest wielkie zagrożenie dla niedźwiedzi, dla scenariuszy pesymistycznych, dla tych, którzy widzą i uważają, że trendy na warszawskiej giełdzie w ostatnim czasie to jest wielkie, to jest tylko i wyłącznie pułapka na niedźwiedzie. Absolutnie dane makroekonomiczne tego nie potwierdzają, dane sprzyjają optymizmowi i tego powinniśmy się trzymać. Dobra, to tyle mojego, mojej wypowiedzi. Zaczynamy pytania i odpowiedzi. Zachęcam do aktywności na kanale, zachęcam do oddawania głosów w naszej ankiecie. I przypominam, jeszcze przez tydzień na Mazowszu mamy ferie, więc bardzo proszę o wyrozumiałość. Materiały na kanale pojawiają się nieregularnie. Tak też będzie jeszcze przez kilka kolejnych dni. I dzisiaj, dzisiaj prawdopodobnie nie będzie popołudniowego materiału, o dwudziestej drugiej zrobimy sobie prawdopodobnie materiał. Wszystko to jest uzależnione od warunków technicznych, no ale trzymamy rękę na pulsie tak czy siak. No i jeszcze raz przypominam i zachęcam do tego, żeby dzisiaj godzina dwunasta pojawić się, odpalić sobie także telewizję biznesową Biznes dwadzieścia cztery. Będę miał przyjemność o godzinie dwunastej powiedzieć parę słów, ale jeżeli jesteście tutaj częstymi gośćmi na, na naszym kanale, no to nie będziecie nas zaskoczeni, bo ja w telewizji będę mówił to samo, co tutaj na, na kanale, ale generalnie cieszę się, że będę mógł dotrzeć także do takiej widowni. Dobra, to zostawiamy sobie polskie aktywa w tle i szyb-, szybkie pytania i odpowiedzi.
Witam, Adam. Czy zobaczymy pięć tysięcy na złocie? Juninho? Myślę, że jest to bardzo, bardzo prawdopodobne. Witam Mruwa, witam Robercie. Winston pyta się, czy short. No i ten materiał miał prowo-, je, ma prowokacyjne pytanie i tytuł odnośnie tego, że jest to wielkie niebezpieczeństwo i to wielkie niebezpieczeństwo odnosi się przede wszystkim do niedźwiedzi, więc Winston short, uwaga z tym shortem. Jak tu inwestować, gdy wszystko zależy od jednego człowieka? No, wystarczy podłączyć się do tego jednego człowieka, moim zdaniem. Witam, witam wszystkich. Coś ten Bitcoin spada i nie spada. Czy nadal? Tak, tak, o Bitcoinie już było, panie Arku. E, dzięki Marcin, dzięki. E, tak, sto dolarów na srebrze jest do zrobienia nawet dzisiaj. Wielkie zagrożenie, kolejny powód, żeby zrobić A T H. Tak jest, tak jest, to jest prawda. To lepiej, żeby wszystko zależy od... Okej, dobra, dobra. Pan Juninho też jest e, obrażony na Trumpa chyba. Dzień dobry. Okej. Mm, tak, no są problemy techniczne, no przykro mi. Dobra, kolejne pytanie. Dobra. No właśnie, co się stanie, jeżeli eurodolar przebije jeden dwadzieścia, jeden dwadzieścia na eurodolarze? Co się, co się stanie wtedy ze srebrem i złotem? Dobre, dobre pytanie. Tak, tak, okej. Tak. Srebro jest nie tylko metalem szlachetnym, ale też przemysłowym. Pamięta, warto pamiętać. Na miedzi widać formację trójkąta, Robert mówi, ostrzega. Witam Sebastianie. Mówi pan, że rok będzie raczej kolejnym rokiem wzrostu, ale część analityków ostrzega przed krachem. Wskaźnik Buffetta bije na alarm. Nie bierze pan pod uwagę. Pierwsze, wskaźnik Buffetta to fake. Fake te, teraz. Ten wskaźnik się nie liczy. Dlaczego? Ponieważ wskaźnik Buffetta wcześniej obrazował i porównywał kapitalizację giełdy do P K B w Stanach Zjednoczonych. Dlaczego to ten wskaźnik jest fejkiem? Dlaczego jest, nie powinniśmy go teraz stosować? Ponieważ spółki, które tworzą giełdę w Stanach Zjednoczonych, mają teraz ekspozycję światową na świat, na światowe P K B, a nie na amerykańską gospodarkę. Dlatego też ten wskaźnik nie działa i nie powinien już być, być brany pod uwagę. No i dlaczego część analityków ostrzega przed krachem? No bo takie materiały się ładnie sprzedają. Moim zdaniem o to chodzi. No i bazują też między innymi na e, twierdzeniu, że drugi rok prezydenta, danego prezydenta jest e, niedobry dla giełdy papierów wartościowych. Natomiast moim zdaniem, e, dlaczego te, ta, ta, to twierdzenie jest błędne? Ponieważ opiera się na założeniu, że Donald Trump ma e, teraz ma teraz swoją pierwszą kadencję, a przypominam, Donald Trump ma swoją drugą kadencję teraz. I tutaj na tym wykresie, którego bardzo często powtarzam i który przypominam, widać wyraźnie, co się dzieje, kiedy mamy zwykły, kiedy mamy pierwszą kadencję danego prezydenta i ten wykres w środku. To jest właśnie ten wykres, który rzeczywiście pokazuje, że przez pierwsze dziewięć miesięcy raczej indeks giełdowy zachowuje się słabo. Natomiast przypominam, że Donald Trump ma drugą swoją kadencję, a wykres powyżej na samej górze pokazuje, co się dzieje z indeksem Standard and Poor's na przestrzeni historii, kiedy mamy drugi rok, ale drugiej kadencji prezydenta. I nie widzimy tutaj większej korekty. Jeżeli jakaś korekta jest, to korekta o charakterystyce bocznej, tendencja wzrostowa trwa. No i moim zdaniem na tym polega to, że część analityków ostrzega przed tym, że ten drugi rok danej kadencji będzie słabszy. No ale zobaczymy oczywiście, jak będzie. Dobra. Ja już powoli tracę wpływ do tego Bitcoina, studa. No, myślę, że wskaźnik Fear and Greed ładnie to pokazuje, że nie jest pan odosobniony. Dobra. A jak przyjdzie czarny łabędź, to i tak nie... Okej, dobra, tu komentarze, dobra. Gdzie jest teraz wsparcie na złocie? No na złocie cztery tysiące siedemset, Kazimierzu, cały czas. Czy polskie dane przy... mogą być prognozą do poprawy w Niemczech? No myślę, że jedno z drugiego wynika i klimat inwestycyjny w Niemczech na danych też się poprawia w ostatnich, w ostatnich miesiącach i to też od razu widać w polskim przemyśle, więc Piotrze, nie, nie dziwmy się, że mamy takie spektakularne, piękne zachowanie polskich aktywów. Za moment cztery miesiące bez na Bitcoinie. Czekam na, na dwustutygodniową średnią kroczącą i na zakupy. Arek mówi, dobra, czy można handlować energią giełdową? Energią giełdową. E, Patryku, nie wiem dokładnie, o co chodzi, ale mm, proszę uściślić. Tak, nie analizuję poszczególnych spółek. Tak jest, witam Makłak, dzień dobry. Donald straci w połówkowych wyborach większość w kongresie i, i przestanie manipulować rynkami. No panie Arku, przypominam, że e, półtora roku temu też e, sondaże mówiły, że wygra przeciwnik Kamala Harris, a wygrał Donald Trump, więc ja tak nie przywiązuję się zbytnio do tego, co mówią w sondażach, ale zobaczymy, jak będzie. Jeszcze, jeszcze dziesięć miesięcy do wyborów. Dobra. Dobra, to widzę, że nie ma więcej pytań, to powoli będziemy kończyć nasze spotkanie. Przypominam, że jest w tle ankieta. Ankieta, czego się spodziewacie dzisiaj na indeksie WIG dwadzieścia, wzrostów, spadków czy sesji bez zmian. Zachęcam do wszelkiej aktywności. No i, i za chwilę, i za chwilę ankietę będziemy kończyć. Dobra.
Robert mówi, że Bitcoin nie ma dla niego żadnej wartości. Okej, dobra, dobra, dzięki za opinię. Okej, to kończymy spotkanie, kończymy ankietę. Ankieta. Czego się dzisiaj spodziewasz na indeksie WIG dwadzieścia? I wygrywa opcja wzrostowa. pięćdziesiąt jeden procent społeczności niżej czterdzieści dwa przecinek siedem, bez zmian, sto dziewięćdziesiąt pięć głosów. No i też chciałbym Wam zwrócić uwagę, wczoraj mieliśmy super e, dużą przewagę optymistów nad pesymistami w naszej ankiecie. Ankieta okazała się, że e, dobrze przewidziała to, co się wydarzy na warszawskim parkiecie, a dzisiaj pomimo tego, że mieliśmy do czynienia z taką fantastyczną wzrostową sesją na G P W, no pokazuje, że nie ma jakiegoś hura optymizmu na naszej społeczności. Wygrywa tylko delikatnie scenariusz prowzrostowy, opcja prowzrostowa. No i zobaczymy, zobaczymy, co, co dalej. Dobra, to dzięki za spotkanie, trzymajcie się, do zobaczenia. I jeszcze raz Was chciałbym na koniec zaprosić dzisiaj na godzinę dwunastą na, do telewizji Biznes dwadzieścia cztery. Jeżeli będzie, jeżeli będziecie mieli taką przyjemność posłuchać to, co będę mówił na antenie tego wspaniałego medium. Dobra, to do zobaczenia. Trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Zobaczymy się dzisiaj. Zobaczymy kiedy, ale myślę, że po sesji w Stanach Zjednoczonych to już na pewno będzie nasze kolejne spotkanie. Tak czy siak dzięki, trzymajcie się, cześć.